Buenos dias, a raczej siemanko! Z tej strony El Diablo, to jest horrorek o nazwie Lights Shadows, czyli światła i cienie. Wracam po jakiejś tygodniowej przerwie, miałem trochę mało czasu, ale teraz postaram się dodawać jakoś regularnie. E, zabiorę się niedługo za nowy let's play Sąsiedzi z piekła rodem dwójka, czyli na wakacjach. No wypadałoby po jedynce przejść również dwójkę. No dobra, a więc może rozpoczynajmy. Mogę wypaść z formy, tak więc jak zacznę pieprzyć głupoty, to wybaczcie. To już siła wyższa. No dobra, rozpocznijmy sobie tą cudną gierkę. Z tego co mi wiadomo, to jest jakaś pikseloza, ale jak wiadomo, pikselozy również potrafią wystraszyć, na przykład Evian. Dobra, jeden albo dwa, co to jest? Jakieś pojawiają... Jakieś kondomy mi się pojawiają na dole. Ja nie wiem, co to jest. Aha, to są zapalniczka chyba i latarka. Tak, lights current, lights current, mhm. Różnią się o tyle, że zapalniczka daje światło wokół tylko, a latarka trochę dalej. A myślę, że bardziej klimatycznie jest z latarką, tak więc będziemy sobie tak chodzić, bo tak po bokach jest ciemno i to jest spoko w sumie. Dobra, świetny jakiś namiot. Tak więc rozpoczynamy. Dobra. Jakiś bardzo klimatyczny las. Normalnie jakbym się wcielił w jakiegoś studenta z filmu Blair Witch Project. Dobra, co my tu mamy zrobić? Fabuły żadnej nie ma. Chyba musimy tylko iść przed siebie. Albo dostaniemy wpierdziel, albo dojdziemy gdzieś w końcu. Czekajcie, tam widzę jakieś światło. Mam nadzieję, że to nie jest żadna przynęta. No ale nieważne, coś się musi dziać. Co to jest? Dobra, coś tam sobie wziąłem. No świetnie, teraz mogę to przeczytać. Dobra, pytanie tylko, w którą stronę tu iść, żadnej mapy nie ma, żadnego wskaźnika, nawet celu. O, tam jest jakieś światło, no i będziemy sobie tak do świateł latać. O kurna mać! O chuj, co to jest? Nie no, bez ja, jakaś małpa mnie dopadła. Tak w ostatniej chwili rzuciłem na nią oko i to naprawdę jakiś małpiszon był. Jakiś kurde zmutowany z planety Tatooine jakiejś. Dobra, budzimy się jeszcze raz. I lecimy może jakąś inną trasą. Tym razem może zejdziemy sobie na dół. O kurna. Dobrze, że jestem tutaj nieśmiertelny poza upolowaniem mnie przez jakieś tutaj dzikie stworzenia. Tak to mogę się potłuc. O kurna, dom. Chatka Rustina para, ale dobrze. Już myślałem, że tutaj nic nie będzie. Dobra, siema. Ktoś tutaj chce mi wpierdzielić? Zapraszam. Coś... Czekaj. O. Dobrze.
Ty, stary, kamera mi się ubabrała. Co ty trzymasz? To jest proca? Ja pierniczę, czekajcie, może tutaj coś jeszcze znajdziemy. O, jest wejście przez... O! O, ja pierniczę, już są zjawy. O, zniknęło, zniknęło, ale ja już wiem, że tutaj... No kurna, naprawdę, jak inspiracja Wiedźmami z Blair, nawet odciski tych dzieci. Tylko że w chatce Rustina Para było ich trochę mniej. Na pewno nie aż tyle. Dobra, coś tam sobie podniosłem. Dobra, niepotrzebne mi to chyba. No nawet symbol jak z, z Wiedźmy z Blair, tak. Tak więc jest inspiracja, wiadomo. Ej, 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 stary. Kościotrup, co ty chcesz? Co ty chcesz, luju? O kurna, wiecie co? Może sobie pójdziemy od tego pana. Bo on chyba za bardzo nam dobrze nie życzy. No super, zablokowałem się. O kurna, wracam do niego. No tak, świetna decyzja. Jezu, jeszcze. Dobra, dobra, uciekliśmy, uciekliśmy przed nim. Super. Jesteś tam jeszcze, Ryju? Mogę sobie już tutaj swobodnie posiedzieć? Dzięki, stary. Dobra, chyba tego sobie nie weźmiemy, tak więc uciekam. <laughs> Zanim typowi się przypomnie, że jeszcze mam mnie na karku. Dobra, uciekamy tak więc z tego domu. Chyba już tutaj nic nie ma, może sobie jeszcze go okrążę. What the fuck was that? O, tu coś jeszcze jest. No bierz to, bierz tą kroplówę. Dobra, uciekamy dalej. Trzeba uważać teraz na małpy. Dobra, dobra. Może by tak sobie wyznaczyć jakiś cel, może jakieś światła. O, coś tam się świeci, dobra. O kurde, nowa miejscowa. Ale czad. Co to jest? O kurna, jakiś rytuał. Dobra, ustawię się tu może. Gaszę światło. Elo. Dobra. Może lepiej nie będę stał w miejscu, zanim mnie coś dopadnie. Uciekamy, uciekamy. Tam jest już jakieś światło, widzę. Super. Może znajdziemy jakąś nową lokację. Byłoby bardzo sympatycznie. Hmm. Świeczka. O ja pierniczę, no nie, no wpadłem na małpę znowu. Kurna, co to za łeb. Dobra, spróbujmy sobie może jeszcze raz.
Nie wiem, czy to wydaje się interesujące, póki co nic się tutaj ciekawego nie dzieje. Ale wiecie co? Dla odmiany może teraz pójdziemy sobie do tyłu. Za namiot. Wcześniej szliśmy przed siebie. A czekajcie, tutaj są jakieś góry tak w ogóle. No ale dobra, pójdziemy sobie ogólnie na wschód. Na zachodzie, jak widzimy, nic ciekawego nie ma. Poza tym, że po raz drugi mnie jakaś małpa upolowała. Co dalej się działo, to już nie wiem. Słychać, bo... No tak, super, super, dobra, bierz ten sprzęt i uciekamy. To jest chyba gra na refleks, jak tą małpę jeszcze można zauważyć w sumie. Trzeba od razu zmienić kierunek. Nie wiem tylko, jak ona bardzo szybka jest. Jeszcze nie miałem okazji się z nią zmierzyć. Ona w ogóle nie daje szansy. Tylko od razu cię zabija. Dobra. Może lepiej nie odwracajmy się z- do tyłu. Don't look back. Dobra, bierzemy jakąś świeczkę. Okej. Tak więc lecimy. Nic nie mamy do stracenia. Dobra, dobra, czekajcie, już coś tam się świeci. O, super. Patrzcie, tak w ogóle to się zmieniło otoczenie. Wcześniej lataliśmy po jakimś lesie, a teraz jest jakaś pustynia. Wow. O, i znów las. I znów pustynia. Chyba że my płyniemy tak w ogóle. No proszę, tutaj jest jakaś druga część wyspy. Aha, to jest taka ujebana woda! Kurna, małpa w wodzie pływa, ja pierniczę. Co za patologia. Małpy, kurde, pływają w jakimś bagnie. No dobra, świetnie. Nic się nie udało tutaj osiągnąć. Od taka, od taka właśnie gierka, taki horrorek. No dobra, tak w takim razie kończymy. No, postaram się w najbliższym czasie dodać Sąsiedzi z Piekła Rodem tę część druga, czyli na wakacjach. Jak mówiłem, ostatnio nie miałem, nie miałem za dużo czasu. Teraz jakby zaczynam go mieć, tak więc w najbliższym czasie dodam właśnie Sąsiedzi z Piekła Rodem, część druga. Okej, no to kończymy na dzisiaj. Komentował El Diablo, dziękuję za obejrzenie, zapraszam do subskrybowania mojego kanału, widzimy się w następnych filmikach, tak więc cześć i do zobaczenia.